Witajcie serdecznie. Dzisiaj wykonamy trening wzmacniający mięśnie pośladków z wykorzystaniem taśmy mini band. Ja przygotowałam sobie dwie taśmy. Czerwona to jest taśma z większym oporem i żółta z mniejszym. Możecie w domach też wybrać dwie różne taśmy albo po prostu dwie taśmy o tym samym oporze. I teraz jeśli mam dwie taśmy, to tą trudniejszą założę nad kolana, a tą drugą lżejszą założę pod kolana. I teraz zaczniemy w pozycji na stojąco. Przygotujcie sobie trochę miejsca po bokach. Ustawmy się nieco szerzej niż nasze biodra. Zejdźmy do pozycji przysiadu, otwierając kolana szeroko, tak żebyśmy rozciągali taśmę. Teraz bardzo ważne, nasze plecy są proste, biodra trochę ponad linią kolan. Wykonamy sobie puls w tej pozycji półprzysiadu do dwunastu powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery. Wykonajmy sobie dwanaście takich. Zatrzymajmy, wyjdźmy lekko w górę, ale nie do końca wyprostujmy kolana. Teraz zacznijmy chodzić na boki bardzo małymi krokami, utrzymując cały czas kolana szeroko i skierowane na zewnątrz. Ja dojdę do końca mojej maty. Tu się zatrzymam i znowu wykonam puls w przysiadzie do dwunastu. Już powinniśmy mocno czuć pośladki. Tak, lekko rozprostuję kolana i wrócę, wciąż poruszając się szeroko z otwartymi kolanami. Starajmy się wciskać pięty w podłogę. I tu na sekundę wyprostujmy się tak, żeby odpoczęły pośladki. No i jeszcze raz zejdźmy do przysiadu, ciężar ciała w tył. Wykonajmy dwanaście powtórzeń w dole. I po dwunastym lekko w górę. Jeszcze raz przejdziemy do boku. Pamiętajcie, jeśli czujecie głównie mięśnie uda, nie pośladków, to musicie przenosić ciężar ciała bardziej do tyłu i stać mocniej na piętach. Puls do dwunastu. Otwieramy kolana maksymalnie na boki. Staraj się mieć plecy proste. Lekko w górę i wrócimy. Cały czas bardzo szeroko stopy i kolana, tak żeby nasze kolana nie spadały do środka. Tutaj na sekundę wyprost, odpocznijmy. No i jeszcze tylko raz. Otwieramy kolana stopy. Puls do dwunastu. Cały czas wciskam pięty w ziemię. I idziemy w bok. Małe kroki, ale bardzo szeroko stopy.
Puls. Dalej obciążone pięty. Trzy, dwa, jeden. Jeszcze tylko wrócimy. Bok. Staraj się otwierać kolana. Do końca. Super. I do wyprostu. Następne ćwiczenie. Więc tak, przełożę jedną taśmę na kostki, drugą pod kolana w ten sposób. Teraz z powrotem wrócę do pozycji przysiadu, wykonam jeden przysiad, a potem wznos nogi bokiem. Naprzemienny przysiad i druga noga. Starajmy się utrzymać równowagę i wracajmy nogą z kontrolą w dół. Przysiad i bok. Wykonamy sobie dwadzieścia takich powtórzeń. Wydech, bok. Jeszcze dalej otwarte kolana. Staraj się siadać nisko. No jesteśmy w połowie. Bok. Jeszcze osiem. Wydech. Sześć. Ostatnie trzy. Dalej szeroko kolana. Dwa. I ostatni raz. Ok. Zostańmy na stojąco. Przeniesiemy sobie dłonie na biodra. Minimalnie zginamy kolana. Ja przeniosę ciężar ciała na moją lewą nogę. Prawa noga uniesiona. I wykonam mały puls w górę. I to już będzie trzydzieści powtórzeń. Cały czas stopa wysoko, bardzo duży opór na taśmach. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, ekstra i rozluźnij. Teraz może być tak, że czujesz już oba pośladki. Druga strona. Lekko zgięte kolana, plecy proste i zaczynamy mały ruch w górę. Puls. Staraj się oddychać cały czas. No i zostało nam pięć, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Wrócimy do przysiadu z liftem, tylko teraz zmienię tempo, będzie trzy puls w dole i wznos też na trzy. Czyli schodzę do przysiadu, pulsuję trzy razy. Raz, dwa, trzy w górę. Prawa noga, raz, dwa, trzy i wracasz. Przysiad. Pamiętaj, stopy szeroko i bok. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz przysiad.
Noga bok. Super, przysiad. Trzy. Dokładny ten puls i noga. Jeszcze sześć takich puls. Wydech bok. Zostało pięć. Puls. Szeroko noga. Cztery. Wydech. Pilnujmy cały czas szeroko stopy. Bok. Trzy. No i dwa powtórzenia do końca. Przysiad. Puls. Ostatni raz. Trzy. I bok. Trzy, dwa, jeden. Ok. Rozluźnijmy, odpocznijmy sekundę. Wrócimy jeszcze raz do samych wznosów, czyli ugniemy kolana, wyprostujemy plecy. Pamiętajmy, miednica pochylona trochę do przodu, prawa noga bok. No i do trzydziestu krótki ruch. Wykonamy jeszcze to ćwiczenie i zaraz przejdziemy na matę. Staraj się poczuć mocno oba pośladki już. Jeszcze dziesięć. Wydech. pięć. Super. Przerwa. Zginam kolana. Poprawiam ustawienie miednicy i druga noga. Pulsujemy. Puls. Jeszcze szeroko. Ostatnie dziesięć. Góra. I ostatni. Super. No to przejdźmy sobie teraz na matę. Ustawię z powrotem tą trudniejszą taśmę nad kolanem, tą łatwiejszą dam pod kolana. Zacznę w leżeniu na boku. U mnie to będzie prawy bok. Układam sobie rękę wygodnie, głowę na ręce. Zginam kolana. Ustawiam stopy tak, żeby podeszwy stóp były przedłużeniem moich pleców. Plecy mamy wyprostowane, będziemy utrzymywać cały czas stopy razem. I otworzymy tylko kolano mocno do góry. Trzymaj sobie dłoń na biodrze, pilnuj, żeby biodro nie spadało. I wrócimy w dół. Wydech. I powoli wracam. Ważne jest to tempo. Do góry szybko. Przytrzymuję i bardzo powoli wracam. Góra. I pomału powrót. Cały czas stopy razem. Wydech. I wolno wracam. Jeszcze. Tutaj będzie piętnaście powtórzeń. Mamy sześć. Góra i powoli. Jeszcze. Góra.
Wydech. Staraj się wolno wracać. Jak to ćwiczenie nie jest wyzwaniem, to być może masz zbyt łatwe taśmy. Jeszcze pięć. Kolano, wolno dół. Wydech. Ostatnie trzy. Do góry. Raz. Cały czas plecy proste. Dwa. I ostatni raz w górę. Rozluźnimy. Przejdziemy do wyprostu tej górnej nogi, czyli naszej lewej. Dolna niech zostanie lekko zgięta. Nogę prostuję, po czym cofam stopę lekko za linię biodra. I teraz unoszę nogę wyprostowaną w kolanie w górę i wracam, ale nie kładę stopy na podłogi, na podłodze. Pomału góra i wracamy. Staraj się dążyć stopą w górę i do tyłu. Wydech. Też próbujmy w górę pracować szybciej, w dół trochę wolniej. No i jeszcze dziesięć, czyli dwadzieścia powtórzeń w sumie. Góra. Zostało nam pięć. Wydech raz. Dwa, cały czas proste kolano. Trzy. I ostatni raz. Ok, puls w górze. Tylko mały, krótki ruch. Staraj się pracować pośladkiem, a nie udem. Jeszcze cztery, trzy, dwa i ostatni. Świetnie, luz. To co, druga strona. Przenieśmy sobie stopy na drugą stronę. Zaczniemy z kolanami ugiętymi, czyli znowu ustawiamy podeszwy stóp na przedłużeniu naszych pleców. Tak, głowa <clears throat> koniecznie leży, dłoń na biodro i znowu utrzymuję stopy razem. Otwieram tylko maksymalnie kolano i wracam, tak żeby nie zgubić zupełnie napięcia na taśmie. Wydech i pomału wdech, powrót. Góra i wolno wracam. Jeszcze staraj się z wydechem szybciej i wdech powoli powrót. Zostało nam osiem powtórzeń. Góra. Raz. Wydech. I szeroko. Trzy. Ostatnie trzy do końca. Wydech. Dwa. I ostatni raz. Ok, super. Prostuję górną nogę. Cofam za linię biodra. Pilnuję sobie górnego biodra, żeby się nie zrotowało. No i zaczynam wznos i wracam. Muszę czuć, że rozciągam mocno taśmę. Wydech i wracam. Tutaj nie trzeba wysoko, wystarczy nam trochę ponad linię biodra i to już będzie duża praca. Góra. Zawsze spokojny ten powrót w dół. Wydech.
I jeszcze ostatnie dziesięć przed nami, do góry raz. Dalej pojedynczo. Góra. Ostatnie pięć. Wydech. Raz. Dwa. Już powinien piec pośladek. Trzy. I ostatni. Ok, no to puls w górze cały czas na napięciu. Puls. Pamiętaj, dążysz do tyłu i w górę. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i ostatni. Super luz. Ok, no to idziemy dalej. Przejdziemy do leżenia na brzuchu. Taśmy zostawiam ustawione tak, jak były. Rozluźniam sobie ręce, kładę czoło na dłoniach. Barki mam luźne. Teraz zginam nogi w kolanach. Pięty łączę kolana, ustawiam na szerokość moich bioder. No i zaczynam wznos kolan w górę z wydechem góra. Staraj się rozciągać taśmę kolanami i wracamy dół. Góra, czyli pięty dociskam do siebie, a kolana szeroko otwieram. Wydech i wracamy. Jeszcze barki rozluźnione, góra i pomału powrót. Wydech i wracamy. Jeszcze osiem powtórzeń, cały czas stopy flex. Zostało nam sześć. Wydech. Kolana otwarte, pięty razem. No i ostatnie trzy, dwa i ostatni raz, góra. Wracamy w dół, rozluźniamy, wyprostujemy nogi w kolanach. Na sekundę odepchniemy się od naszych rąk. Usiądziemy sobie na piętach. Odpoczniemy chwilę i zaraz pójdziemy dalej. Za chwilę odłożymy sobie jedną taśmę, możecie zdecydować, którą. Ja zostawię tą trudniejszą, żeby się bardziej zmęczyć, ale oczywiście możemy wybrać tą drugą. To co, unieśmy klatkę, jedną taśmę odłożymy zupełnie na bok. Drugą ustawimy na naszych kostkach i wrócimy do leżenia na brzuchu. Tym razem będę mieć nogi wyprostowane, skierowane <clears throat> palcami u stóp i kolanami lekko na zewnątrz, to jest bardzo ważne. Górną część pleców i głowę sobie rozluźniam. Zaczniemy od uniesienia nóg w górę, na kolanach prostych tym razem.
I teraz otworzymy stopy szeroko i zaczniemy pogłębiać szybkim, krótkim ruchem na boki. Całe nogi uniesione, kolana i stopy skierowane na zewnątrz i cały czas pulsujesz. pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Rozluźnij dół. Odpocznijmy sekundę. No i jeszcze trzy razy. Idealnie wyprostowane nogi, zrotowane zewnętrznie. Unosisz szeroko stopy i pulsujemy. Krótki, szybki ruch. Nigdy nie rozluźniamy taśmy. Tak, to jest naprawdę mały zakres. Jeszcze pięć, cztery, doprostuj kolana, trzy, dwa i rozluźnij dół. Mała przerwa. I jeszcze dwa razy. No to co? Barki dalej rozluźnione, głowa leży. Unosimy nogi, rotujemy zewnętrznie i zaczynamy puls. Jak nie czujesz pośladka, to albo nogi wyżej, albo musisz mniej rozluźniać taśmę, czyli pracujemy w większym zakresie, szerzej i w mocnym tempie. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Odpocznij. No i jeszcze tylko raz przed nami. Ok, no to unieśmy nogi w górę, zrotujmy zewnętrznie i puls. Cały czas stopy szeroko, mocny pośladek. Jeszcze cztery, trzy, trzymaj proste kolana, dwa i ostatni ekstra rozluźnij. Wrócimy sobie jeszcze raz do leżenia na boku. Taśmę przekładam niżej, czyli na moje stopy. Ona będzie ustawiona między palcami a piętami. Tutaj położę głowę na ręce, wyprostuję mocno obie nogi. Górną rękę położę sobie z przodu, tak żeby się wspierać. I teraz unoszę moją prawą nogę, przyciągam kolano w przód, tak jakbym chciała dotknąć łokcia i wracam. Pilnujemy, żeby kolano i stopa były skierowane do przodu, a nie w górę do sufitu. Wydech przyciągasz, wdech wracasz. Nigdy nie tracę napięcia na taśmie, nawet jak noga jest prosta. Wydech i wyprost. Jeszcze przód i wracamy. Zostało nam sześć. Wydech.
Staraj się trzymać stopę wysoko, kolano za to na wysokości biodra. Ostatnie dwa i ostatni raz. Super, jeszcze tylko puls na zgiętym kolanie. Puls. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Ekstra. Zmieniamy stronę. Czyli jesteśmy na drugim boku. Ręka z przodu oparta, głowa leży. Ważne, żeby dolna noga była idealnie wyprostowana w kolanie. No i zaczynamy. Najpierw unoszę, a potem przyciągam. Kolanem dążymy do łokcia w przód. Wydech. Jeszcze mocno do przodu. Zostało nam pięć. Raz. Ostatnie dwa. I ostatni. Super. Pulsujemy. Puls. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Ekstra luz. Ok, to co? Odłóżmy taśmę i jeszcze się rozciągnijmy. Przejdziemy sobie do leżenia na plecach. Na razie ustawimy prawą kostkę na lewym udzie. Kolano szeroko i przytrzymamy nogi w górze. Dodajmy sobie małe kołysanie na boki. No i zatrzymajmy, zmieńmy stronę, czyli lewa kostka na prawą nogę. I trzymamy. I jeszcze dodamy ruch na boki. Ok, zatrzymamy na środku, przyciągniemy oba kolana do klatki, wyjdziemy sobie w górę. No i bardzo serdecznie Wam dziękuję. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak poszło. Do zobaczenia.